Siema, tu TheBialy, a to jest pierwszy odcinek z serii, z drugiej serii Kanciastego Świata Minecrafta. Dzisiaj zajmiemy się budową domku. Od razu na początku tego y, odcinka i ogólnie tej serii chciałbym y, powiedzieć, że nie będę używał jakichkolwiek cheatów albo coś. Nie, już, już LOL Editora nie mam, już tego ten... Znudziło mi się po prostu granie na tym. Chciałbym teraz coś samemu zrobić. No to na początek zajmiemy się zbieraniem drewna. Jak widzicie, wygenerowało mi tu dwa biomy. Zimę i tam jest dżungla. Biom dżunglowy mi się bardzo podoba, ponieważ on jest taki, że tak powiem, daje dużo możliwości. Wybudujemy. Tylko nie wiem, nie wiem jakie stąd drewno, bo teraz słyszałem, że wprowadzili kilka y, odmian, kilka kolorów drewna, desek, które się robi z drewna. A ja z tym bardzo rozeznany nie jestem, więc nie wiem, jak to będzie w moim przypadku, jakie to jest drewno. Podejrzewam, że ciemne. Bo trochę ostatnio grałem, trochę oglądałem filmików innych graczy, żeby się dowiedzieć, co, co mi wprowadzili podczas mojej nieobecności. O, tak jak myślałem, ciemne deski. Przejdziemy się teraz. W sumie craftbooka mogę zrobić. Stół rzemieślniczy. Teraz jest bardzo fajnie wszystko, bo po polsku. Aj. Pójdziemy tutaj, żeby nazbierać trochę tego zwykłego drewna. O takiego. Nie no, może tego to nie będę ciął. O, ale tu sobie możemy teraz się do dostać. Ha, jestem. No i możemy kopać. Na początek, wiecie co, może sobie zbuduję e, na początek jaskinię taką, żebym mógł postawić craftbooka i tak dalej. Te podstawowe rzeczy, a potem dopiero przeniosę je. Załatam tą jaskinię i będzie, myślę, że dobrze. To nie wiem, to może jaskinię zacznie, zacznę tu budować. O, świetnie.
O, i jest właśnie to, co chciałem. Źle zrobiłem. Dobrze, tutaj mi się... Dobrze, tutaj znalazłem, że jest y, stone, bo będę mógł sobie trochę tego wykopać i będę miał lepszą y, siekierkę. Aj. Wykopiemy teraz stone, a potem sobie siekierkę zrobimy. I całą resztę podstawowych przyrządów. Może owce pozabijam, żebym miał na jeden dzień, na pierwszy dzień, żebym miał łóżko od razu. Jest. Chodź, chodź. Dobra, jedno. Jest jeszcze jakaś nie ma. Gdzie ja miałem to swoje? Boże, na początku się zgubiłem. Dobra, muszę to znaleźć teraz. Gdzie ja w ogóle jestem? Boże, jak tu, jak tu łatwo się zgubić. Dobra. O, nasionko mam. Jedną wełnę. Gdzie może być ten, ten mój pierwszy domek? O, Boże. Żebym tak tego nie znalazł, to będzie było przegięcie. Siekierka? Aj. Co ja tu? Na początek siekierka i wystarczy. To co teraz oznacza. O, owca, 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 owca. Chodź, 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 chodź. Jest! Mam. Już łóżko będę mógł sobie zrobić na noc.
No, trochę sobie wykopiemy tego drewna i będzie można zacząć budowę tego pierwszego domku. To może ja się z wami pożegnam, nie będę was y, zanudzał tym kopaniem drewna i wrócę, jak będę miał nakopane. No to jestem po krótkiej przerwie. Y, skasowałem stary domek i podczas kopań, y, podczas rąbania drewna yy, znalazłem sobie akurat miejsce na domek i oczyściłem tu wszystko z liści i tak dalej, bo tu pełno tego było. No i przerobiłem część drewna na deski. Możemy zacząć budowę. Tamten domek stary przeniosłem, znaczy przeniosłem. Wziąłem łóżko, które zrobiłem podczas kopania drewna. Przy okazji znalazłem trzy jabłka. Będzie, będę mógł się pożywić właśnie. No. To teraz zaczniemy budowę domku. Hmm, zrobimy to może... Tu zaczniemy. Chociaż nie. Tu będzie mały... Z tej strony. Tak. Czyżby noc? A i nie jestem z tego zadowolony za bardzo, szczerze mówiąc, bo znów będę musiał jakąś dziurę kopać. kopać. Chyba że zrobię sobie tak. Zaraz mnie tu zwie- zwierzęta by dopadły. Łóżko sobie postawię. Nawet pochodni nie mam jednej. Co jest? Nie mogę łóżka postawić? No. Teraz będzie dobrze. Nie ma nawet zwierząt. Dziwne.
Całe ściany będę musiał i tak zepsuć i tak. Bo tu mam zamiar sobie taki mały taras zrobić. To budujemy. Zrobimy to tak. Zastanawiam się, jak stąd wyjście zrobię, ale już chyba wiem. Tu będzie mniej więcej. To już zrobię całość. Nie będę tam oszczędzał na, na miejscu. Coś takiego. No i to już możemy, możemy zacząć budować wyżej. Nie miałem za bardzo planu na ten domek, ale już chyba wiem, jak będzie on wyglądał. Zrobimy sobie tutaj yy, niżej taką piwniczkę. Jakaś mała farma może będzie obok. Tam przy jeziorku.
Czekajcie chwilkę, cie-, krótkie cięcie. Dobra, już jestem. Miałem mały problem techniczny. Ale już mogę zacząć z powrotem budować. Nie wiem, jak to zrobić teraz. Może... Może tu jeszcze jed-, jeszcze jeden. Budujemy i potem będzie... Tu pójdzie sufit już na tej wysokości. I za jednym razem dach. Hmm. Może daszek sobie też tutaj zrobię? To zrobię. Wstawić czy nie wstawię? Oj, nie wiem, czy starczy tego drewna, którego nakopałem. Rąbałem, przepraszam. Co ja mam z tym rąbałem? Cały czas mi się to myli, skopałem. To górę będę musiał zrobić, to już sufit zacznie się, ale na razie dach sam zacznę robić, bo sufit, sufitu na razie nie. Przepraszam, mały problem techniczny mam teraz znów. Przepraszam, już jestem. Mam małe problemy techniczne, ale myślę, że mogę dalej nagrywać.
No to już jestem. Myślę, że mogę wam zaprezentować swój domek. Tu jest taki mały tarasik z widokiem na rzeczkę. Tam w przyszłości powstaną y, farmy różne, różnego rodzaju. Tu w środku za bardzo nie wyszykowałem. W łóżku postawiłem szyb. No, robiłem bardzo dużo okien, jak zapewne zauważyliście, bo bardzo lubię, jak domek, do domku wpada bardzo dużo światła. Tu mi się przerabia węgiel na pochodnie. A tak ten domek wygląda z odległości. No, tu w przyszłości zrobię jakieś schodki na dół. Dobrze, myślę, że to w dzisiejszym odcinku by było na tyle. Bardzo dziękuję za obejrzenie filmiku. Subskrybujcie mnie. Na razie.